Przerzut na prawą stronę, tam Gerstenstein. Teraz dobry dribbling, Samiec Talar, lewa noga i mamy pierwsze celne uderzenie w tym samym najmniejszego problemu. Bergier. Dobrze teraz wypatrzył Talara, Samiec Talar, znowu uderzenie, więc przez chwilę miał problem, stracił piłkę, ale ją na nowo odzyskał. Teraz dośrodkowanie na pole karne, atakował Idzik, Idzik, jeszcze uderzenie. Dobrze teraz ze środka pokazał się któryś z zawodników Sokoła. Dobrze napędzony ten atak. Widzimy, jaka indywidualna akcja, uderzenie, wypluta piłka, ależ teraz podwójna interwencja, ale ostatecznie gol! 1-0 dla gospodarzy. W końcu udało im się przełamać tę defensywę, podejście troszkę bliżej, wejście przede wszystkim w pole karne, uderzyć celnie. Szybko połyka te metry Samiec Talar. Talar do lewej nogi, zagranie do Bergiera. Bergier! 1-1. Tak odpowiada Sebastian Bergier. No właściwie można powiedzieć strzelec wyborowy, jeżeli chodzi o rezerwy Śląska. 10. trafienie w tym sezonie. Jeszcze nie wygrał ani razu w tej rundzie wiosennej. Teraz błąd Turka. Stracił piłkę. Samiec Talar jest niepowstrzymany. Samiec Talar. Było znowu niebezpiecznie. Wyżej, wyżej teraz atakują gospodarze i to się opłaciło. Jest szansa na to, żeby tutaj dobrze dorzucić. Uwaga, sytuacja, ależ fatalne uderzenie. No przecież to musi się zakończyć bramką numer 2. Halski znowu pokazuje duże umiejętności techniczne. I znowu Turek zostawia totalnie wolną swoją strefę. Uwaga, to może być 2, ależ teraz interwencja doskonała Pawła Rabina. Karne dośrodkowanie, teraz uderzenie. Było naprawdę niebezpiecznie.